Siemaneczko, siemaneczko widzowie, witam was na moim nowym kanale i po bardzo długiej przerwie widzowie, mam nadzieję, że kojarzycie mój poprzedni kanał Dinoze, bo jak nie, to nie jesteście Sigmami. <laughs> Przywitajcie się z Kambikerem.
Witam, to znowu ja!
No, e, więc tak, to jest nasza nowa seria, ona się Prawdziwe Życie będzie nazywała, tak?
Tak, prawdziwe życie. Prawdziwe życie. Jak było życie milionerów, to prawdziwe życie.
Czekaj, my nagrywaliśmy chyba rok temu.
Y, Nie, to jeszcze było w styczniu chyba.
E, to mi się tak paręnaście miesięcy temu, tak sześć, siedem, sześć, siedem, może już lipiec.
Tak. No ja, jak to leci.
O ja, ej widzowie, będą mogli nas na, na dis- mie, mieliście by na Discorda dodać, kurde, bo na tym nagraniu widać nasze niki, o nie.
Ej no. <laughs> Dobra, nieważne.
Nie.
Yy, więc no, skibidi.
Widzowie, nie dodawaj, nie dodawajcie nas, bo i tak nie zaakceptujemy.
Tak, tak. Skibidibidi.
Skibidi.
Yy, no, jesteśmy, y, to jest mój brat. On się nazywa, jak się nazywasz?
Yy, tak.
Bo nawet zapomniałem.
Ej, ej, jak, jakie mamy imienia? Może normalne?
Tak, ja, ty jesteś Maciek, jestem Błażej.
Albo w sumie... A no dobra. Yy,
Yy, no, więc y, widzowie, więc teraz y, tutaj macie, u mnie macie moje oszczędności, a u niego macie jego oszczędności.
no i ogólnie to są wspólne oszczędności, ale tak.
Tak, ale wiecie. No, więc widzowie,
A, a na to nie patrzcie, wcale nie mam tyle aut, wcale nie mam helikoptera i wcale nie mam łodzi. Nie, wcale nie.
wcale, wcale, wcale nie, wcale nie, no właśnie.
No właśnie.
A i zobaczycie nasze samochody, już idziemy do garażu.
E, no, e, właśnie.
Piekarnia, to jest garaż. Znaczy to jest na razie mój samochód, y, zbieram na jakiś inny, ale to jest Nissan, Nissan Juke, a to jest jego Audi R S cztery, ale bryka.
A to jest mój. No.
Moja, mój samochód widzowie nawet pod górkę prawie nie podjeżdża, więc...
No właśnie, no.
<laughs>
I o, o to nie pytajcie, czemu można kupić miejsce parkingowe za pięćdziesiąt tysięcy. Nie, wcale.
No, więc y, widzowie, y, właśnie będziemy szli zjeść kolację i będziemy szli spać.
Mm.
I jutro trzeba jechać do roboty, bo trzeba, trzeba zarobić hajs, nie?
No właśnie.
Przecież.
Trzeba, trzeba zarobić hajs, bo trzeba być bogatym.
No.
No.
Tak, więc widzowie, no. No, to idziemy zjeść kolację.
E, to idziemy spać. A dobra, e, czekaj.
Okej, bramę zamknę.
E, dzisiaj na kolację będą e, e, no właśnie, parówki, sokoliki.
Parówki. I z jaje, jajecznica też, no.
Sokoliki z jajecznicą będą.
Dobra, dobra, zrobione!
Widzowie,
Idziemy żreć. Masz tu, żryj to!
jak jedliście kiedykolwiek parówki, to musicie dać łapkę w górę.
Ale dobre te parówy.
Dobra, zje- zjedliśmy! Dobra, y, idziemy do pokoi.
Um.
Oczywiście.
Ej, bo drzwi są otwarte, bo zaraz tam jakiś pedofil tu przyjdzie.
Y,
E, dobra.
da.
E, a on, ja... <laughs> Czemu to jest tylko jeden pokój?
Nie, jest kilka, jest jeszcze drugi tam.
Dobra, ja śpię tu.
Ja śpię tu, dobra.
Dobra, idziemy spać.
Idziemy spać. Siedem! Ej, jeszcze nie jest jasno. Co robi?
O Boże święty, która jest godzina? Czwarta? A ja już czuję się, jakby była ósma. Jestem pełny energii. Idę obudzić brata, bo chcę jeść. A w sumie sam sobie usmażę, najwyżej mi przyjdzie do jedzenia. E, dobra, dzisiaj, dzisiaj robimy...
Siedem.
E, co dzisiaj robić? Mm. E, dzisiaj, dzisiaj będą kebaby. Robię kebaby. Dobra, jeden tu postawię dla Błażejka, a drugi dla mnie. Zaraz zedrzę sobie kebaba. Jedzone. I co? Obejrzę sobie telewizję. Patrz, jaka fajna telewizja. Wodospad jakiś, ale fajna. No to oglądał godzinami. Dobra, i obudzę go, bo zaraz kebab mu wystygnie. A jaki mam pokój? Dobre pytanie. Czekaj, e, to jest kibel. To jest nowy dom nasz, to trudno się tu przyswoić. Wstawaj, wstawaj, wstawaj!
A, dopiero, dobra, wstaję. A, zostaw mnie.
Zrobiłem ci kebaba!
Ała.
Zrobiłem ci...
Dobra, chłopie, jest dopiero trzecia w nocy.
Czwarta.
Trzecia w nocy.
No, a ja ci zrobiłem kebaba. Jakiś jestem pełny energii, żeby już robić um, jedzenie i się obudzić.
O Jezu. Dobra. Jemy.
Ja idę do basenu na noc.
Am, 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 am.
Ja już zjadłem. Do basenu!
Dobra. Dobra, d- poranną rutynę, pooglądam, pooglądamy sobie gwiazdy o trzeciej w nocy.
Wotu! Topię się! Topię się. A dobra, w sumie jeszcze nie topię. I, i teraz, i teraz robimy skok.
Y, A, i też widzowie mogliście zauważyć zmianę u mnie, bo mam awatara. W końcu nie mam tam tego skina, tylko teraz mam, mam taką koszulkę, takie włosy, takie piękne spodnie i jeszcze mam, jeszcze mam nową, nową koszulkę, to będzie w kolejnym odcinku.
A. To ja, ja też mam awatara.
Zobaczycie, jaka fajna bluza, więc no.
Widzowie, widzowie, ja też, widzowie też mam awatara.
No.
I mam złamaną nogę, bo mam bandaż i rękę.
A ja się topię prawie.
Ej, ej.
Dobra. Jezu, pada deszcz, chodź do domu.
Siedem.
Chuj.
O, ja wy...
O, dobra.
O. Ej, jakoś się dziwnie czuję, wiesz?
Y.
Tak jakoś nogi, nogę mi średnio.
Ej, ty nogę masz złamaną, chodź!
Co?
Do, jedziemy do szpitala.
A ręki jednej też nie czuję, wiesz?
Ej, tu masz rękę i nogę złamaną.
Ej, pom pomóż mi.
Chodź, wsi- wsiadaj do Nissana. Chodź, wsiadaj.
O, jestem... E...
Dobra, zamykam drzwi.
Oła.
Dobra. Jedziemy, wsiadam.
Jakie to mocne!
Ale on... On ry...
Jaka ta gra jest głośna? Dobra. Mm. O.
Ale ryczy skurczybyk.
Ale skurczybyk, skurczybyku.
Dam mu! O tu, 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 driftem.
Driftem. Tuku, tuku. Jem naszym Nissanem.
Dobra, nikt się nie skapnie. O, tu, o, zrobili tu dro drogę?
A co to nikt nie skapnie?
E, bo tu drogi chyba nie było. Nie wiem.
A, a dobra tam. O, dobra.
Ale drift! Uuu, kurde.
Pieprzyć.
Taka ładna.
A wcale, widzowie, wcale nie tak, że my nie mamy prawa jazdy. Nie, wcale nie. <laughs>
Nie no, ja...
Nie no, ja nie zdałem prawa jazdy. A może zdałem? Nie wiem. Jeżdżę, nikt, nikt nie zauważa. E, jak policjant mnie zatrzymuje, pokazuję mu y, przerobioną kartę rowerową na prawie jazdy i, i, i wtedy mnie przepuszcza. No. Właśnie, właśnie tak robię. Jest bardzo dobrze.
Dobra, jesteśmy pod szpitalem.
Dobra, jesteśmy pod szpitalem.
Dobra.
A to szpital? Dobra, idziemy.
Siadamy, chodź, idź.
Tu, tu, idziemy do szpitala. Pip!
Widzowie, już jest, już na tym tyle tego.
No i patrzcie widzowie, ja mam tu opatrunki. Mm.
O, dobra. Siadaj. Ty będziesz pracował czy nie?
E, ja? Się nie wiem, ja to muszę...
Bracie, będziesz pracował czy nie?
Ja to nie, raczej nie, wiesz.
A, to szkoda. Bo kasa się przyda.
No wiem, ale to tak trudno, może, bo ja mam taką pracę, e, bo ja ci nie mówiłem, gdzie pracuję.
A.
Ja jestem... E,
Dob- dobrze, że ja mam te y, około sto pięćdziesiąt na koncie tysięcy, a dziewięćdziesiąt pięć mam na wszelki wypadek.
no.
I jeszcze podobno dzisiaj dostałem taką robotę dziwną, że jak zrobię robotę, bo jestem mechanikiem, jak zrobię robotę, to typek powiedział, że, znaczy mój szef powiedział, że będę, będzie miał jakąś niespodziankę, bo to jest bardzo trudna rzecz do zrobienia i będzie miał jakąś dla mnie niespodziankę, więc...
O. Ja, ja ogólnie teraz nie mogę pracować, bo ja mam y, złamaną nogę, a ja pracuję jako elektryk, ja to muszę się wspinać gdzieś na jakiś, wiesz, o co chodzi.
O. Tak. Nie, y, mój nick
Ja pierdzielę, dołączył mi jakiś... Ej, siedem!
spada, nie? pięć milionów ma, dobra, odstopujemy.
E, no dobra, e.
Dobra, o kurde widzowie, prawie wpływaliśmy, nieważne.
A, nieważne.
Y, dobrze, ten, ten Nissan będzie szedł chyba na złom za niedługo, bo jest trochę, no.
No.
Bo on się rozpada, nie?
A my mówili tam, że na złomie dadzą nam za niego trzydzieści tysięcy.
Tak, i to będzie jeszcze na auto, nie?
No.
Bo jeszcze ma mi, chyba szef ma mi dać hajs i coś jeszcze, jakiś prezent, ale nie wiem.
Ogólnie słuchajcie, my mamy wspólne konto, a te kasy, te jedenaście tysięcy to po prostu jest takie, które uzbierałem w ubiegłym tygodniu.
Tak.
I nie przelałem ich.
Dobra, parkuję tu teraz. Dobra, ej, braci, pożyczysz mi Audi?
Pod, pożyczę.
To dawaj, dawaj to Audi, o.
E, czekaj, muszę zrespić. Nie. Byla.
<laughs> Prawie.
A to trzeba chyba usunąć.
Dobra, jadę. Siema.
Dobra, siema, ja idę do domu.
To, to to jedzie, nie tak jak mój Nissan.
Um,
O Jezu, widzowie.
Albo przy... Ej, o, się...
Dobra, musimy jechać. No.
E, no.
Dobra, widzowie, dotarłem. Audi zaparkowałem gdzieś na tamtym parkingu. O, dobra. Jezu, co tu się dzieje?
O.
Dobra, ja muszę tę pracę dokonać i widzimy się, widzowie, jak ja zrobię tą pracę.
Cieka ciekawe... Dobra, ciekawe, co Błażej tam w ogóle robi. Zobaczcie na, je, na jego y, y, kanale Kambiker, co on tam robi, bo u mnie tego nie zobaczycie.
Dobra, zrobiłem, to była jakaś elektryka ciężka, widzowie.
O, ja muszę iść do kibla.
Dobra. Y, se, halo? Zamknij oczy. Dobra, zamykam oczy.
It's, mm, mm, mm.
Siedem?
Dobra.
Ma siedem?
Ej, widzowie, ogólnie u was już dziesięć minut ten film trwa, jak to minęło. Trzeba tu coś ciekawego zrobić, bo dla was to nudne. I w ogóle to jest trochę nielogiczne, że ja niby mam złamaną nogę, a sobie skaczę po domu, po schodach. A, no bo ona nie jest aż tak złamana. E, idę do basenu. A w sumie nie, ja nie mogę do basenu się kąpać. E, dobra, widzowie. Czekajcie!
Dobra, widzowie, szef chyba wjechał jakimś samochodem, nie wiem co to. Ej, dostałem pięćdziesiąt tysięcy na konto, mam już dwieście koła, jak, jak dużo kasy. Dobra, idę, idę tam.
Ej, y, wiesz co, bracie?
Co, bracie, no gadamy przez T V radio, no.
No tak, y, y, ale no ogólnie dzwonił do mnie...
Dobra, uwaga, odwracam się.
O, dobra, no to patrz. Oj, trochę laguje. Widzowie, nie pytajcie o te lagi, Błażeja.
Trzy. Dobra, widzimy się, jak wyjadę do brata. Ja.
Ej, widzowie, ogólnie dzwonił, dzwonił do mnie szef i, i tak, i z pracy, jak się poświęcę z, z tą złamaną y, nogą, to że, y, to że mi da dwieście tysięcy.
Dobra, ja...
Nam da i my wtedy może kupimy jakieś lepsze auto. Dobry pomysł, bracie?
Tak, bardzo dobry. Dobra, widzowie, dojeżdżam już do y, domu. Cie- Jestem ciekawy, co, jaką reakcję będzie miał brat na, to, na nasz samochód.
Ej, przy, przyjeżdża mi chyba tu... Y, <gasps> co to jest za fura? Skąd ty to wziąłeś?
Siemano! Dostałem od szefa! To dobrą robotę!
Ja myślałam, że oni, on ci da jakiegoś złoma, a nie takie coś.
Widzisz? Cabrio! Patrz, to jest taka kurde fura.
Idę do silnika tam.
Patrz, jaką, patrz, jaki silnik. Patrz. Dobra. A więc no. Dobra, ty podobno chyba miałeś coś do pracy jechać.
No i właśnie i te dwieście tysięcy podobno dostanę, jak, jak się poświęcę i z kontuzjami zacznę pracować.
Zawieź cię? Ej, wiesz co, bo ja patrzyłem oferty i zobaczyłem y, Porsche, y, Cayenne. Samochód.
No, dobra.
Więc dobry pomysł?
No dobre, ale ja...
Jedź au-, to ty jedź Audi, a ja będę za tobą jechał, dobra?
Dobra. Ale ja jadę do tej pracy, to to nie musisz.
Dobra. Do sklepu.
Dobra. Y, a, i ogólnie ja muszę y, tam naprawić y, jakieś tam światło chyba w domu szefa, więc jadę, widzowie.
No.
Widzimy się, jak pojadę.
A.
Ej, ogólnie wiecie co? Też brat mi mówił, że my mamy wspólnego szefa. Dobra, ale o, wejdę do jego domu. E, no i tak, muszę naprawić y, tu różne rzeczy, światła. Dobra, więc widzimy się, jak to wszystko naprawię. E, dobra, widzowie, ogólnie już to naprawiłem i szef mi dał, przelał nam na nasze wspólne konto dwieście tysięcy. No mi dał, mi dał y, sto tysięcy tutaj, jak widzicie. Y, na, y, po prostu dla mnie, ale jeszcze sto tysięcy dał na nasze wspólne konto, więc właśnie jedziemy już do domu naszego. Y, do brata i trzeba im mu to powiedzieć. Oj, walnąłem w, lata, w latarnię, o nie! Dobra, nie ma tu policji, jestem bezpieczny. Oj, kolejna latarnia.
Dobrze, widzowie, dojeżdżam w takim razie już na nasze osiedle.
Eee, dobra, idziemy.
A więc podjeżdżam driftem pod naszą chatę, parkuję, pa,
Naszą? O nie! Wjechałem do basenu!
parkuję do garażu e, i wyciągam pizzę i idziemy jeść.
E,
Czekamy na brata, nie? I będziemy jeść z bratem. I na dzisiaj ten odcinek to pewnie będzie.
ej, bo ogólnie jest taki problem. Brat, chodź, chodź, chodź za mną.
A gdzie ty jesteś?
Chodź, chodź, popływamy w basenie.
O.
<laughs>
Dobra, nieważne, chodź. Masz pizzę i jemy.
Dobra, jemy pizzę. Siedem.
I zainwestuję w kasyno internetowe sto tysięcy.
Widzowie, ogólnie e, nie pytajcie, co się stało, ogólnie kończymy ten odcinek i w następnym, następny będzie jeszcze dzisiaj.
Dobra.
E, no i tam będzie część dalsza, więc nara, elo, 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 widzowie.